Monika i Michał przez rok podróżowali po Europie kamperem i ta podróż nauczyła ich, że lepiej jest mieć w życiu mniej niż więcej. Kiedy wrócili do Warszawy, postanowili zbudować niewielki trójkątny domek, po to, by mieć gdzie uciec od zgiełku stolicy. O, jesteście, fajnie. <laughs> Cześć, Kasia.
Cześć.
<laughs> Cześć, Monika.
Hej. No dobra, co my tu mamy? Trójkąt. Brda tak zwana.
Tak, tak zwana brda.
Tak. Chociaż wcale nie taka tradycyjna, bo dowiedzieliśmy się, że ten, ten, ten projekt pochodzi tak naprawdę ze Stanów Zjednoczonych. Tam nazywa się A-frame i e, powstał w latach pięćdziesiątych. I stamtąd przypłynął do, do Polski. Po prostu on ma trzydzieści metrów kwadratowych.
Bo ile on ma metrów? To maleństwo, naprawdę. To nawet y, jeszcze mniej niż mogliście, no bo można teoretycznie trzydzieści pięć.
Jeszcze mniej.
Dom stoi na płycie y, betonowej, y, zbudowany w, w konstrukcji szkieletowej z drewna. Fundamenty mają trzydzieści metrów kwadratowych. Wysokość domu to ponad chyba, nie, niecałe siedem metrów, także dosyć wysoki. Fasada szklana z przodu domu to, to jest nasza duma. Bardzo chcieliśmy, żeby cały przód domu był przeszklony. Mamy drzwi, drzwi są wielkie, można otworzyć obydwa skrzydła i wtedy czuć jakby niemal, niemalże jakby się było w ogrodzie.
Na elewacji zaoszczędziliśmy, bo naszą elewacją jest tak naprawdę dach.
Na dachu mamy blachę na rąbek. Bardzo nam zależało na, ty, na tym, żeby była w kolorze takim srebrnym, żeby był jasny dach, a nie taki tradycyjny, ciemny lub kolorowy jak w całej Polsce.